1 marca to Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Sejm Rzeczypospolitej w 2011 roku ustanowił to święto, aby upamiętnić tych, którzy po II wojnie światowej z bronią w ręku przeciwstawili się narzuconej siłą władzy komunistycznej. Dziś zebraliśmy się przed pomnikiem, żeby składać im hołd. Zawsze będziemy pamiętać. Zygmunt Szendzielarz, pseudonim Łupaszka, walczący z wrogami Polski od 1939 do 1945 roku. Został skazany na 18-krotną karę śmierci. Do dziś nie znamy miejsca ukrycia jego szczątków. Danuta Siedzikówna, pseudonim Inka, sanitariuszka w oddziale Łupaszki. Aresztowana, torturowana i skazana na karę śmierci. W okrutnym śledztwie nie wydała nikogo. Zginęła w wieku 18 lat. Jej ostatnie słowa: „Niech żyje Polska!” To tylko dwa nazwiska spośród tysięcy walczących w latach 40. i 50. XX wieku. Tak wielu spośród nas nic nie wie o ich historii. Gdy zakończyła się II wojna światowa, Polska nie odzyskała pełnej niepodległości. Rządzili okupanci radzieccy bezwzględnie oddani Stalinowi. Polscy patrioci, ludzie sprzeciwiający się komunistom byli wtrącani do więzień, wywożeni do sowieckich łagrów. Byli poniżani, obdzierani z godności, wyszydzani, często skrytobójczo mordowani. Dla wielu Polaków jedynym wyjściem była ucieczka do lasu i podjęcie na nowo walki partyzanckiej z okupantami. To byli właśnie owi żołnierze niezłomni, o których dzisiaj mówimy. Po nierównych walkach ocalili to, co w historii naszego narodu najważniejsze – jego honor. Dziękujemy. Szanowni Państwo, za chwilę zostanie odegrany hymn państwowy. Proszę o zachowanie powagi oraz ściągnięcie nakrycia głowy. Baczność do hymnu państwowego.
Spocznij. O zabranie głosu poproszę Piotra Lecha, burmistrza gminy Milicz.
Szanowni, obowiązkiem każdego cywilizowanego narodu jest dbać o to, aby utrzymana została pamięć tych, którym zawdzięcza się byt narodowy, byt suwerenny, byt niepodległy. Ale szczególnym obowiązkiem narodu jest dbać o pamięć tych, których ta pamięć była przez lata hańbiona, Wyszydzana, zakłamywana. To pamięć o tych, którzy w dniu zakończenia wojny i podpisania traktatów pokojowych zobaczyli, że one nie niosą za sobą niepodległości, one nie niosą ze sobą wolności. Zobaczyli, że wierni przysiędze żołnierskiej będą skazani na dalszą walkę, ale walkę straceńczą, walkę beznadziejną, zakończoną w jeden sposób: w kazamatach lub w grobie po wcześniejszym udręczeniu. Europa roześmiana, pijana ze szczęścia po zakończeniu wojny nie chciała mącić tego stanu rzeczy świadomością, wiedzą o żołnierzach w lasach świętokrzyskich, podlaskich czy krotoszyńsko-milickich. Nie chciała burzyć swojego nastroju informacjami o żołnierzach, którzy tu skazani byli na katusze, na pohańbienie. Zapominano o nich, wypierano ze świadomości, wyklinano. Stąd żołnierze wyklęci. Prześladowcami i katami żołnierzy wyklętych byli ci, którzy przyszli ze wschodu. Mówili po rosyjsku, choć często przebrani byli w polskie mundury. Mówili, że wyzwalają Polskę. Mówili, że przynoszą nam wolność, że uwalniają kraj z elementów faszystowsko-szowinistycznych. Zakłamana propaganda rozlewała się na całą Europę, ale poczyniła spustoszenia także tu, bo także wtedy, prawie 80 lat temu, byli tacy, którzy uwierzyli, że to jest wyzwolenie. Są tacy, którzy wierzą do dzisiaj. Niedaleko stąd, kilkaset kilometrów, zło znowu przyszło ze wschodu. Znowu mówi po rosyjsku. Stosuje te same metody. Metody podstępu, gwałtu, zabójstwa, prześladowania cywilnych. To ta sama armia. To ten sam duch, ta sama świadomość.
My dzisiaj tu przy pomniku Żołnierzy Wyklętych jesteśmy także, żeby tę historię odkłamywać. Ten pomnik ją odkłamuje. Wasza obecność ją odkłamuje. Dziękuję za waszą obecność. Dziękuję za ten pomnik, także pomysłodawcy, zawsze to robię, Januszowi Łabudzie, który rozpoczął cały ten proces. Ale dziękuję także wszystkim za to, że po roku wojny wspieraliśmy po raz kolejny ofiary ruskiej armii. Możemy być dumni z Polski, możemy być dumni z Polaków. Możemy być dumni z mieszkańców ziemi mielickiej, bo się nie odwróciliśmy, bo pomagaliśmy na tyle, na ile nas stać, na ile mogliśmy. Możemy być dumni z Polski dzisiaj. Niech żyje Polska, chwała bohaterom.
Proszę o zabranie głosu pana Jerzego Rudnickiego, pracownika wrocławskiego od oddziału wrocławskiego IPN-u.
Pierwszymi żołnierzami niezłomnymi, to warto zawsze podkreślać, są żołnierze okręgów Armii Krajowej na Wschodzie. Okręgu Lwowskiego, Wołyńskiego, Nowogródzkiego, Wileńskiego. To oni już w roku 1944 dowiadują się, że to, czemu poświęcili swoje życie, było nielegalne. Bo tak było. Armia Krajowa, przypominam, że przez Sowietów została uznana za organizację nielegalną i za przynależność do niej wtrącano do więzień. Ci z okręgów wschodnich już w roku 1944, a później 1945 prowadzą nieustępliwą walkę z Sowietami. Prowadzą walkę na terenach Podlasia, gdzie powstaje najsilniejszy okręg walczący z komunizmem, na terenach Lubelszczyzny, czy na terenach Podkarpacia, gdzie powstaje bardzo silne zgrupowanie Warta żołnierzy Okręgu Lwowskiego. Ale później, w roku 1945 okazuje się, że ta walka jest walką straceńców. Jest walką, która właściwie nie ma szans na zwycięstwo. Oczekiwanie na trzecią wojnę światową być może nigdy się nie ziści. Więc dlaczego prowadzili tą walkę? Przede wszystkim pozostali wierni przysiędze wojskowej. Przysiędze składanej na wierność Rzeczypospolitej.
Los tych żołnierzy był dramatyczny, o czym często przekonujemy się w aktach przechowywanych przez Archiwum Instytutu Pamięci Narodowej. Wielu próbuje przedostać się na zachód. Niech będzie mi dzisiaj możliwe przypomnieć o jednym z nich, kiedy to kapitan Tomasz Matyszewski, pseudonim Ćwikła, decyduje się ze swoim oddziałem w 1945 roku najpierw na rozwiązanie oddziału i mówi: idźcie na zachód. Na zachodzie obejmiecie urzędy, stanowiska i czekamy, co wydarzy się dalej. Ale po pół roku, w 1946 roku zgłasza się do niego kapelan i mówi: Tomek, co ty zrobiłeś? Twoi chłopcy w nocy walczą dalej z Sowietami, bo oni ich poszukują, aresztują. Dowódca podejmuje wówczas dramatyczną decyzję o zebraniu oddziału, tym razem na Opolszczyźnie, i przerzuceniu ich jako oddziału na fałszywych dokumentach jako transportu głuchoniemych Greków na zachód. To też żołnierze wyklęci, ale na ich temat niewielu słyszało. Szanowni Państwo, święto, które dzisiaj obchodzimy, obchodzimy już po raz 12 jako święto państwowe. Ale też warto to przypomnieć, że od blisko 20 lat wszystkie środowiska, dla których ważne są słowa Bóg, honor, ojczyzna, upominały się o to święto i mówiły: bez przywrócenia tych bohaterów naszej świadomości narodowej, nasza pamięć o wolnej Polsce, o walce o wolność Polskę będzie niepełna. I tak od 20 lat stopniowo dowiadujemy się o pojedynczych bohaterach, a my jako Instytut próbujemy odnaleźć ich w pracach ekshumacyjnych na terenie całej Polski i Wileńszczyzny. Szanowni Państwo, historia zaczyna się od miłości do rodzinnego domu. Również jestem mieszkańcem dawnego powiatu milickiego dzisiaj, czy już trzebnicki, ale warto, żebym przypomniał tych, którzy tutaj na tym terenie próbowali walczyć. Pozwolę przypomnieć sobie o dwóch takich osobach. Pierwszą to zamordowany niedaleko stąd, w niewielkim przysiłku Gąski koło Kaszyc Milickich, Rysiek Jermakowicz. Chłopak, który działał w Armii Krajowej na Wileńszczyźnie, o którym niewiele osób słyszało. A drugim Michał Kowalik, twórca jednej z większych organizacji podziemnych na terenie Dolnego Śląska, którego 80. rocznicę procesu obchodziliśmy całkiem niedawno, niedaleki stąd Skokowej, gdzie do tej organizacji należało mnóstwo żołnierzy Armii Krajowej, których los rzucił na te tereny. To też byli żołnierze wyklęci. Zamordowani później w więzieniu na Kleczkowskiej, osadzani w więzieniach w Wołowie, w Rawiczu. Ale ilu jeszcze jest nieodkrytych?
Ile rodzin czeka na prawdę o swoich bliskich. Szanowni Państwo, to święto jest świętem wołania o prawdę. To święto jest przypomnieniem o wartości służby dla Rzeczypospolitej i o tym, że Polska nie zginęła i nigdy nie zginie. Chwała bohaterom.
Baczność! Dla uczczenia Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych salwę honorową odda sierżant Paweł Balaga z Milickiej Grupy Rekonstrukcyjnej. Spocznij. Szanowni Państwo, zapraszam przedstawicieli władz samorządowych oraz delegacje do złożenia kwiatów przy pomniku Żołnierzy Wyklętych.
Stań bliżej słupa, na program. To możecie powoli iść. Chociaż nie, jeszcze stań tam trochę konserwy jeszcze. A, tam. To pewnie wszystko.
Dziękuję serdecznie wszystkim tym, którzy przybyli na dzisiejszą uroczystość. Dziękuję samorządowcom, delegacjom, szkołom oraz innym zaproszonym gościom. Dziękuję również Orkiestrze Dętej przy Ośrodku Kultury Działającej. Dziękuję i do zobaczenia.